Konrad Możdżeń, Za kratą. Część druga. Czyta Piotr Czaplicki. Ujrzałem siebie. Siedziałem w samochodzie. Moszcząc się wygodnie na skórzanej kanapie, rozmawiałem o czymś z Wojtkiem. Mieliśmy na sobie wojskowe mundury. Bez przerwy dyskutowaliśmy, ale tematu naszej rozmowy nie potrafiłem sobie przypomnieć. Wiem tylko, że musiało być coś bardzo ważnego. Co chwilę przerzucałem spojrzenie na potężnego kierowcę, który skupiony na swoim wyuczonym fachu pędził przez polną drogę. Ponaglałem go i wypytywałem o coś, a on krótkimi słówkami odpowiadał, co jakiś czas zerkając przez ramię raz na mnie, a raz na siedzącego obok Wojtka. Chciałem mojemu przyjacielowi coś pokazać. Uniosłem dłoń, wskazałem w stronę okna i dopiero wtedy zauważyłem, że mam na sobie eleganckie czarne rękawiczki. Na jednej z nich widać było paskudne zadrapanie. Jej wierzchnia część była rozdarta. Pogładziłem się po dłoni i poczułem ból. Musiałem o coś zahaczyć albo się uderzyć. Wojtek zmierzył mnie chłodnym spojrzeniem i domagał się, bym kontynuował swoją wypowiedź. Popatrzyłem mu w oczy. Dostrzegłem w nich strach, który za wszelką cenę chciał zakamuflować cwaniackim grymasem. Siedział na tej samej kanapie co ja, rozparty jak arabski szejk. Chciał wyglądać na nieporuszonego moją historią, twardego i bezwzględnego. Wiedziałem, że grał. Tego nie był w stanie przede mną ukryć. Nie mieliśmy przed sobą tajemnic. Kierowca otarł dłonią strugę potu, która spod szoferskiej czapki wypłynęła wprost na jego czoło. Zastanawiającą płynnością prowadził wóz przez polną drogę, która z zasady powinna być nierówna i wyboista. On zaś płynął po niej jak po jeziorze w bezwietrzne popołudnie. Wewnątrz pojazdu nie odczuwałem najdelikatniejszych nawet drgań. Już chciałem wyrazić się pochlebnie o naszym kierowcy, lecz kiedy minęliśmy rozwidlenie, moim oczom okazał się cmentarny mur. To był cmentarz. To musiał być cmentarz. Nie wiem, w jaki sposób doszedłem do tego wniosku, ale wówczas byłbym gotów bronić tego twierdzenia za wszelką cenę. Wysoka na ponad dwa metry ściana z surowego betonu ciągnęła się w nieskończoność. Co jakiś czas między szarymi płytami ku niebu wychylało się półkoliste ramię podtrzymujące i łączące ze sobą trzy wiązki drutu kolczastego. Nie mogłem zajrzeć za mur. Na całej jego długości brakowało jakichkolwiek prześwitów, kratowatych okien czy bram, przez które można by zerknąć na drugą stronę.
Uchyliłem okno. Do wnętrza wdarł się jazgot silnika i szum pędzących po kamienistej drodze kół. Wciągnąłem do płuc powietrze w nadziei, że poczuję ten słodki, delikatny zapach konserwowanego drewna, którym zawsze pachniał mały cmentarny kościółek. Nic z tego. Do nozdrzy wdarł mi się duszący swąd spalenizny, zgnilizny i rozkładu. Ponad koronami nielicznych, pozbawionych liści drzew widziałem kłęby dymu. Po drugiej stronie muru coś płonęło. Ja mimo wszystko byłem przekonany, że tam jest cmentarz, tam musiał być cmentarz. W powietrzu unosił się zapach śmierci. Zamknąłem okno. Spojrzałem na Wojtka. Teraz nie siedział już tak szeroko jak przed chwilą. Zupełnie jakby odór, który na chwilę wypełnił wnętrze samochodu, odebrał mu pewność siebie. Wypatrywał czegoś przez szybę, a ja widziałem w niej odbicie jego twarzy. Miał smutną minę. O coś go zapytałem, ale nie odpowiedział. Dopiero po chwili uniósł dłoń, wciąż patrząc przez samochodowe okno na przesuwający się za nim świat, pokazał palcem coś, co znajdowało się przed nami. Byliśmy na miejscu. Szofer zjechał z polnej drogi wprost na szeroki podjazd. Drzwi z mojej strony otworzyły się i nagle, w jakiś cudowny, niewiarygodny sposób przestałem widzieć swoimi oczami. Stałem się obserwatorem, który lewitował gdzieś w powietrzu. Patrzyłem na siebie, Wojtka i na nasz samochód z góry. Opadał kurz, który wzburzyły hamujące na piaszczystym podłożu koła. Wysiadłem. Mój przyjaciel zrobił to samo. Wóz odjechał i po chwili zupełnie znikąd jakby rozpłynął się w powietrzu. Ruszyliśmy wybetonowanym traktem ku potężnemu bunkrowi. Ogromnej, przerażającej swoimi rozmiarami twierdzy. Z ciekawością przypatrywałem się swojej sylwetce. Miałem na sobie długi, ciemny płaszcz i czapkę. Na pagonach dostrzegałem jakieś dystynkcje, a na lewym ramieniu przepaskę. Początkowo nie zastanawiałem się, co to za mundur, jakoś nie miało to dla mnie znaczenia. Jednak kiedy dwaj wartownicy pilnujący wejścia do naszej twierdzy strzelili obcasami i zasalutowali, wiedziałem już, po czyjej stronie jesteśmy. Dwaj chłopcy, wyprężeni jak struny, wyrzucili przed siebie wyprostowane ramiona. Dłoń jednego z nich przysłoniła akurat słońce, które wisiało nad naszymi głowami i grzało pełną mocą. Poczułem wdzięczność dla tego młodego człowieka za to, że uraczył mnie odrobiną cienia.
W końcu zamknęły się za nami potężne wrota. Wewnątrz bunkra kręciło się mnóstwo ludzi. Dziesiątki mundurów przewijało się przed naszymi oczyma. Dziesiątki posłusznych ramion wykonywało ten sam, jednakowy, strzelisty salut. Stawano przed nami na baczność, schodzono nam z drogi. Wojtek milczał. Szedł obok mnie z zamyśloną miną. Ja mówiłem bez przerwy. Podążając wzrokiem za samym sobą, obserwowałem siebie energicznie gestykulującego i raz po raz pokazującego przyjacielowi uszkodzoną rękawiczkę. Co chwilę przecierałem wierzch przyodzianej w czarną skórę dłoni. Musiała mnie boleć. W końcu pchnąłem jedne z szerokich metalowych wrót. Znów zacząłem widzieć swoimi własnymi oczami. Weszliśmy do długiego pomieszczenia. Na twarzy poczułem przyjemny chłód i jednostajny szum. Pokój ten przypominał bardziej długi korytarz. Na przeciwległej ścianie znajdowały się okna. Nie były to jednak zwyczajne okna. Te miały kształt podłużnych, wąskich prostokątów. Pozbawione były szyb, a z każdego z nich zerkała na zewnątrz lufa ciężkiego karabinu maszynowego. Stanowisk ogniowych było co najmniej dziesięć. W równych odstępach ustawione stały skrzynki z amunicją. Wojtek został przy drzwiach, a ja wciąż do niego mówiąc podszedłem do jednego z podłużnych okienek. Wtedy ujrzałem bezkres falującego morza. W nozdrza uderzył mnie słony, świeży zapach. Tak pachniało niebezpieczeństwo. Nie wolno nam było dać się zwieść. Piękno natury niejednego wyprowadziła na manowce. Niejednego też wpędziło w otchłań obłędu. W każdej chwili spośród spienionych grzbietów fal mógł wyłonić się obły kształt wrogiej łodzi podwodnej. O każdej porze dnia i nocy linia horyzontu mogła zaroić się od niosących śmierć pancerników, stalowych potworów zwiastujących pożogę. Póki co nie dostrzegaliśmy niczego, co mogłoby nam zagrozić. Wrażenie mogło być jednak mylne. Opuściliśmy to pomieszczenie i udaliśmy się krętymi schodami do podziemi naszej twierdzy. Im byliśmy niżej, tym robiło się ciemniej. Wraz z gęstniejącym mrokiem wzmagał się chłód, który w końcu wymógł na nas zapięcie płaszczy. Wreszcie dotarliśmy na najniższą kondygnację. Długi i wąski korytarz przypominał betonową rurę o jajowatym przekroju, której sklepienie połyskiwało mdłym światłem żarówek w drucianych koszykach. Wojtek milczał i wpatrując się w ziemię, szedł założonymi z tyłu rękami. Słuchał mnie uważnie. Potakiwał raz na jakiś czas, ale ani razu nie spojrzał mi w oczy. Wiedziałem, że się boi.
W końcu dotarliśmy na miejsce. Na końcu korytarza znajdowały się stalowe drzwi. Chwyciłem za potężne koło, które pełniło funkcję klamki. Kilkukrotnie je przekręciłem i pociągnąłem do siebie. Słyszałem, jak trzeszczy skóra moich rękawiczek obejmujących teraz chłodną stal. Wrota ustąpiły. W ten sposób znaleźliśmy się we wnętrzu małego, ciasnego i, co dziwne, dusznego pokoiku. Ledwo obaj się w nim zmieściliśmy. W środku nie było mebli ani żadnego sprzętu. Poza zwisającą z sufitu żarówką znajdowało się tam tylko jedno, niewielki, kwadratowy otwór w podłodze. Przed wpadnięciem do środka chroniła krata z grubych prętów. Powiedziałem coś zdecydowanym tonem. Rzuciłem jakieś słowo. Mój głos poniósł się echem przez długi, wyłożony betonowymi płytami korytarz. Kiedy zapadła cisza, wskazałem dłonią na otwór w podłodze i spojrzałem na Wojtka. Wtedy znów stała się rzecz niesłychana. Zacząłem widzieć oczyma Wojtka. Patrzyłem na siebie stojącego naprzeciwko. Miałem poważną minę. Pamiętam, iż stwierdziłem wtedy, że bardzo dobrze mi w mundurze. Byłem taki elegancki. Wyglądałem dostojnie i poważnie. Jednak w żaden sposób nie pasował mi do całości mojego wyglądu ten dziwny krzyżyk, który wpisany w białe koło na tle czerwieni zdobił moje ramię. Z taką opaską wyglądałem trochę jak sanitariusz. Miałem wrażenie, że gdzieś już go widziałem. Szybko jednak przestałem o tym myśleć, ponieważ moje, a właściwie Wojtka spojrzenie powędrowało w dół. Za kratą znajdowało się wysokie pomieszczenie przypominające kształtem walec postawiony na jednym z boków. Na drugim staliśmy my. Doskonale równe ściany kilku, a może nawet kilkunastometrowej wysokości wykonane były z cegły. Wewnątrz nie było praktycznie nic. Tylko podłoga z surowego betonu i ceglane ściany. Nie potrafiłem określić, skąd w środku tej dziwacznej studni wzięło się światło. Przecież zwisająca nad naszymi głowami żarówka nie miała takiej mocy, by sięgnąć w dół przez wąski otwór i rozświetlić całość owalnego lochu. To było dziwne. Najsilniej moją uwagę przykuła sylwetka człowieka znajdującego się na dnie. Był nagi. Stał nieruchomo twarzą do ściany, długie, chude ręce zwisały wzdłuż mizernego korpusu. Wojtek spojrzał na mnie. Moje usta poruszyły się, ale nie byłem w stanie nic usłyszeć. Nie mogłem rozpoznać swoich własnych słów. Kadr znów powędrował w stronę otworu w podłodze. Dreszcz przeszedł mi po plecach, bo nawet z tak dużej odległości dało się zauważyć, że stojący na dole mężczyzna ma szeroko otwarte oczy. Trwając w bezruchu, wpatrywał się w czerwień cegieł i szarość zaprawy, którą je połączono. Wyglądał jak zahipnotyzowany.
Nie wiedzieliśmy, co z nim zrobić, jak się z nim porozumieć, w jaki sposób ów człowiek dostał się do tego niezwykłego lochu, do którego nie prowadziły przecież żadne drzwi. Krata na stałe wmurowana była w betonowe podłoże, które jednocześnie stanowiło sufit ceglanego walca. Na dole próżno było szukać jakichkolwiek otworów czy wnęk. Nasze rozmyślania przerwał silny wstrząs. Na głowach i ramionach poczuliśmy grudki tynku, a w nozdrza uderzył nas duszący obłok betonowego pyłu. Po chwili potężna eksplozja po raz kolejny wprawiła w drgania podziemia naszej twierdzy. Zostaliśmy zaatakowani, pomyślałem i z przerażeniem spojrzałem na siebie kucającego w progu drzwi, którymi się tu dostaliśmy. I znów ta dziwna zamiana. Ponownie spoglądałem własnymi oczyma. Wojtek otrzepał mundur z resztek pyłu, wstał i wybiegł z małego pokoiku, zostawiając mnie samego. Chciałem za nim krzyknąć, coś powiedzieć, o coś zapytać. Nie byłem w stanie. Moje usta poruszały się, lecz głos uwiązł w gardle i za nic w świecie nie chciał się z niego wydobyć. Napiąłem wszystkie mięśnie, próbując krzyknąć za oddalającym się przyjacielem. Na próżno. Spojrzałem w dół ku uwięzionemu w lochu mężczyźnie. Ten nie odstąpił od ściany. Wciąż stał tuż przed nią, a jego stopy prawie dotykały najniższego rzędu cegieł. Teraz jednak nie patrzył przed siebie. Zadzierając głowę ku górze, z przerażająco obojętnym wyrazem twarzy przyglądał się mnie. Choć dzielił nas spory, trudny do oszacowania dystans, twarz mężczyzny była dobrze widoczna. Miałem wrażenie, że byłbym w stanie prześledzić przebieg każdej jego zmarszczki, policzyć wszystkie rzęsy, a przez wąską szparę między wargami wejrzeć mu w głąb gardła aż do przełyku. Spoglądałem w jego oczy. Brązowe, smutne oczy człowieka, który stracił wszystko. Oczy, z których można było jak z magicznych kul wywróżyć najbliższą przyszłość. Oczy, które widziały najgorsze zło tego świata i które nie chcą więcej widzieć już nic. W tychże oczach nagiego mężczyzny było cierpienie wszystkich ludzi. Była utracona w zażartej walce nadzieja i oczekiwanie na to, co nieuniknione, na to, czego tak bardzo oczekują ludzie, w których dopala się płomień człowieczeństwa. Czułem, że jego spojrzenie mnie przyciąga. Chce ściągnąć mnie na dół, do siebie. Czego ten człowiek mógł ode mnie chcieć? Kim on był?
Moje rozmyślania przerwał kolejny wstrząs. Rozgoniłem obłok duszącego pyłu, ponownie otrzepałem mundur i kaszlnąłem. Na górze musiało dziać się coś naprawdę niedobrego. Wojtek wciąż nie wracał, a jeśli coś mu się stało? Już chciałem się wyprostować i ruszyć biegiem przez korytarz, kiedy z ziejącego w podłodze otworu dobiegł niewyraźny odgłos, coś jakby skrobanie. Z trwogą zerknąłem w dół. Nagi mężczyzna wciąż patrzył ku górze, w stronę kraty, za którą znajdowała się moja zaniepokojona twarz. Przez chwilę miałem dziwne uczucie, jakbym to ja był uwięziony za metalowymi prętami. Jakby spoglądał na mnie człowiek wolny, a nie uwięziony w ceglanym lochu. Było w tym uczuciu coś niepokojącego. Człowiek, któremu również i ja się przyglądałem, oparł palce obu rąk o ścianę. Przesunął je ku górze tak, że opuszkami sięgał ponad swoją głowę. Wtedy docisnął dłonie do cegieł i z przeraźliwym zgrzytem ścieranych i łamiących się paznokci przeciągnął rękoma w dół. Znów przeszły mnie dreszcze. Chciałem się z nich otrzepać niczym pies wracający z ulewnego deszczu. Nie pomogło. Mężczyzna ponownie uniósł ramiona i nie odrywając wzroku od mojej wykrzywionej paskudnym grymasem twarzy, jeszcze raz przejechał paznokciami po szorstkiej powierzchni. Doskonale widziałem, jak ceglany pył wraz z kroplami krwi opada na jego trupio blade stopy. Nade mną znów huknęło. Potem jeszcze raz i kolejny. Więzień naszej twierdzy bezustannie drapał o ścianę, rozrywając sobie skórę, aż w końcu miałem wrażenie, że słyszę, jak obnażone kości jego palców szorują po ścianie, żłobiąc w niej podłużne kolejny wymalowane szkarłatem, farbą tłuczoną przez rozszarpane żyły. Nie mogłem na to patrzeć. Obróciłem wzrok w stronę drzwi i z utęsknieniem oczekiwałem Wojtka. Ten jednak wciąż nie wracał. Fragmentami naszego bunkra znów zatrzęsła eksplozja, chyba najpotężniejsza jak dotąd. Nie otrzepywałem już munduru z pyłu. Przysiadłem na posadzce obok zakratowanego otworu i czekałem, aż to wszystko się skończy. Dlaczego po prostu nie wstałem i nie opuściłem tego małego pokoiku? Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Nagle drapanie ustało. Poczekałem jeszcze chwilę, myśląc, że ten opętaniec z dna lochu chce spłatać mi figla. Pewnie zamierza mnie nabrać, myślałem wówczas. Próbuję wystawić na próbę moją cierpliwość, prowokuje moją ciekawość. Zaraz zerknę w dół, a on wtedy znów przyłoży zakrwawione palce do ściany i zacznie ścierać swoje kości, by sprawić mi ten ból. Nad moją głową huczały armaty, wybuchały bomby, a ja siedziałem, bawiąc się w cykora z nagim mężczyzną, który żywił ewidentną niechęć do ceglanych ścian i swoich palców.
Z dołu jednak nie dochodził żaden odgłos. Ostrożnie pochyliłem się w stronę otworu. Blade i chorobliwie wykrzywione ciało więźnia zdobiły plamy krwi, do której gdzieniegdzie przyległy większe i mniejsze grudki biało-czerwonego proszku. On stał, patrzył na mnie i wyciągał ku mnie swoją zmasakrowaną dłoń. Teraz wszystkie palce, oprócz kciuka, były spiłowane na równą długość. Z mojej perspektywy przypominały czerwone wałeczki z plasteliny z białym rdzeniem zeszlifowanych kości pośrodku. Wciąż miał obojętną i bezradną minę. Stał tak bez ruchu, w kałuży krwi zagęszczonej ceglanym pyłem, przodem zwrócony ku ścianie. Wyciągnięta ku mnie dłoń, a właściwie to, co z niej pozostało, wyglądała, jakby chciała dotknąć mojej, zdrowej, przyodzianej w lekko tylko zadrapaną rękawiczkę. W jego oczach dostrzegłem jeszcze więcej bólu i cierpienia. Zaszkliły się. Strudzoną, bladą twarz, pełną szkarłatnych kropek, przeszyła łza. Ześlizgując się po wysuszonych policzkach, rozmywała wszelkie napotkane zanieczyszczenia. Mieszając ze sobą czerwień, biel i szarość, znaczyła jednobarwny, różowawy szlak ku szyi i piersi. Za nią pojawiła się następna. Nagi człowiek na dnie ceglanego lochu płakał i wyciągał do mnie dłoń w błagalnym geście. Zrobiło mi się go żal. Wsunąłem przez kratę rękę, kierując odzianą w czarną skórę dłoń w jego stronę. Dzieliło nas wiele metrów, więc nie mógł mnie pochwycić. Chciałem dodać mu otuchy. Nie chciałem, by cierpiał. Nie wiedziałem, kim był i czym zawinił. Jakoś tak po prostu, po ludzku, zrobiło mi się go żal. Trwałem więc tak nachylony nad zakratowanym otworem, z ręką skierowaną do wnętrza cylindrycznego pomieszczenia. Wtedy znów usłyszałem eksplozję, a za nią kilka, a może nawet kilkanaście następnych, ciężko było zliczyć. Nalot, pomyślałem z trwogą i zamknąłem oczy, by uchronić je od drażniącego pyłu, który tym razem szczelnie wypełnił mały pokoik. Kiedy siwy obłok rozwiał się i opadł na cienką warstwę na betonową podłogę, dostrzegłem jakiś ruch na dnie lochu. Spojrzałem do wnętrza. Mężczyzna zniknął. Pozostała po nim jedynie kałuża krwi i rozdrapana ściana. Na początku pomyślałem, że to złudzenia, że tak naprawdę nadal stoi tam i żałośnie sięga ku mnie. Pochyliłem się, by lepiej widzieć i dopiero wtedy go ujrzałem.
Nie wiem skąd i nie wiadomo jak doskoczył do jednej ze ścian i przyległ do niej jak pająk. Poruszał się z prędkością błyskawicy. Zanim zdążyłem zareagować, był już w połowie wysokości lochu. Chciałem już wyciągnąć rękę z otworu, lecz on w mgnieniu oka przepełzł po cegłach ku górze i chwycił moją dłoń. Poczułem ostry ból. Szarpnąłem się i chciałem wstać, lecz on z całej siły ściskał, nie pozwalając na oswobodzenie. Krzyknąłem na niego, lecz nie zareagował. Okaleczone palce wolnej dłoni zaplótł na pręcie kraty, drugą ściskał moją rękę. Ból stawał się coraz bardziej nieznośny. Pociągnąłem z całej siły bezskutecznie. Moja dłoń była unieruchomiona, jakby zastygła w betonie. Wtedy jeszcze raz spojrzałem na jego twarz. Obojętny grymas, który później zmienił się w pełen boleści wyraz cierpienia, zniknął. Jeszcze do niedawna smutne oczy rozszerzyły się nienaturalnie, a brąz tęczówek zniknął pod rozlewającymi się źrenicami. Nie było widać białek. Jego oczy stały się ziejącymi bezkresną czernią otchłaniami. Delikatnie rozchylone usta rozwarły się, ukazując rząd nagich dziąseł. Były gładkie i jednolicie różowe, jakby człowiek ten nigdy nie miał zębów. Nie miał też języka. Ten widok sprawił, że wpadłem w panikę. Zacząłem szarpać się jak zwierzę złapane we wnyki. Wołałem Wojtka, wołałem podwładnych, wołałem samego Boga. Z pomocą nie przyszedł nikt. Brzydziłem się ponownie spojrzeć w otwór. Nie chciałem już więcej patrzeć na demoniczną twarz trzymającego mnie człowieka. Ból dłoni promieniował aż do ramienia. Miałem wrażenie, że od palców skrytych w rękawiczce ku mej piersi pełźnie lodowate robactwo, które zmrażając kolejne centymetry mojego ciała sprawiało niewyobrażalny ból. Z gardła wiszącego pod kratą mężczyzny zaczął dochodzić jęk i głuche bulgotanie. Te paraliżujące umysł dźwięki były coraz głośniejsze. Z coraz większą zajadłością wdzierały się do moich uszu. Niewyraźne mamrotanie zmieniło się w krzyk, który sięgał mojego mózgu, siejąc w nim zamęt i paranoję. Wrzask stał się nieznośny. Odruchowo spojrzałem w stronę, z której dochodził. Z rozszerzonej nienaturalnie krtani mężczyzny zaczęło coś wypełzać. Początkowo przypominało to grube, pomarańczowe larwy, które na początku poruszały się dość ostrożnie. Chwilę później coraz pewniej zaczynały szukać drogi ucieczki. Grube, walcowate glizdy wychylały się ku ustom i dopiero wtedy zauważyłem pewien szczegół, który je zdemaskował i zdradzał ich prawdziwą naturę.
Nie wierząc własnym oczom, przyglądałem się, jak z gardzieli obcego człowieka wyłaniają się palce. Ludzkie palce o pożółkłych, zniszczonych paznokciach. Po nich, w miejscu, gdzie powinien znajdować się język, pojawiła się reszta dłoni, a za nią nadgarstek i przedramię. Na ten widok zawyłem jak piekielna bestia. Mimo wszystko nie mogłem oderwać wzroku od tego makabrycznego zjawiska. Obca, wilgotna od śliny ręka zmierzała ku mojej twarzy. Była już tak blisko, że gdybym był wróżbitą, mógłbym czytać z linii papilarnych, wróżąc przyszłość bardziej lub mniej pomyślną. Wtedy usłyszałem za plecami kroki. Ciężkie i coraz szybsze. Odchyliłem głowę w tył i jęknąłem z ulgą. Wojtek biegł korytarzem, jednocześnie sięgając do kabury przy pasku. Doskoczył do mnie i nie pytając o nic, przeładował i przyłożył lufę swojego lugera do czoła trzymającego mnie mężczyzny. Usłyszałem ciche kliknięcie bezpiecznika. Chciałem zamknąć oczy, ale nie mogłem. Jakaś niewidzialna siła unieruchomiła moje powieki i kazała wciąż przyglądać się tej makabrycznej scenie. Lepka dłoń wyłaniająca się z gardła człowieka, który niczym pająk wdrapał się po gładkiej ścianie, była coraz bliżej. Odbezpieczony pistolet podrygiwał w dłoni Wojtka na wysokości moich oczu. Jego palec delikatnie osiadł na języku spustu. Ohydne łapsko wyciągnęło ku mnie szpony. Język spustu drgnął. Ja czułem już odrażający fetor bijący od gnijących paznokci. Wojtek docisnął cyngiel. Pistolet wypalił, a obca dłoń zakryła mi oczy. Mój krzyk wypełnił pokój. Rozchyliłem powieki wilgotne od łez i pochwyciłem dłoń, która spoczywała teraz na moim policzku. Odepchnąłem ją i szamocząc się jak ryba wyrzucona na brzeg, przeturlałem się na bok. Dopiero kiedy spadłem z łóżka, przebudziłem się na dobre. Ciężko sapiąc, obserwowałem znajome pomieszczenie z perspektywy podłogi. Już nie betonowej czy ceglanej, lecz przyjemnie ciepłej, drewnianej. Po chwili ujrzałem przed sobą dwie pary nóg. Stopy stojących nade mną ludzi nie były przyodziane w czarne, skórzane oficerki, tylko wełniane, dobrze mi znane papcie. Jak się później okazało, dłoń spoczywająca na moim policzku była dłonią mojej matki, która wpadła do pokoju, by zbudzić mnie z koszmarnego snu. Ojciec stał obok i przyglądał się wszystkiemu w milczeniu.
Długo nie mogłem zasnąć. Przypominałem sobie każdy element mojej sennej mary. Próbowałem analizować zapamiętane obrazy, czynności, zdarzenia. Dużo zapomniałem. Mnóstwo szczegółów umknęło mojej pamięci. Były również takie, o których bardzo chciałem, ale nie umiałem zapomnieć. Oskrobana, zakrwawiona ściana, spiłowane kości palców i demoniczna twarz obcego mężczyzny, z którego gardzieli wyłania się obca ręka. To wszystko tylko straszny sen. To wszystko nieprawda, powtarzałem w myślach. Wmawiałem sobie to wszystko, wciąż nie będąc świadomym odwiecznej prawdy dotyczącej bezwzględnego i niczym nieskrępowanego charakteru kłamstwa.